Umiłowani ojcowie i bracia Bernardyni, bogobojni i wierni, heroiczni stróże tego świętego sanktuarium, miejsca objawień świętego Antoniego z Lizbony, z Padwy i z Radecznicy, zapewne jednego z największych świętych, jaki Kościół Chrystusowy wydał na przestrzeni już ponad 2000 lat swojego zbawiennego istnienia. Umiłowany księże Józefie, umiłowany narodzie Polski z tej przeuroczej krainy Roztocza, wraz z umiłowanymi gośćmi waszych drogich rodzin i pielgrzymami. Umiłowana telewizjo Odwiecznego Słowa z księdzem dyrektorem Piotrem i współpracownikami z siedzibą we Wrocławiu, a o ile mi wiadomo i zapewne wielu z nas, jest to telewizja Mater Angeliki, która odgrywa wielką rolę w ewangelizacji ludzkości na kontynencie amerykańskim i na całym okręgu ziemskim. Umiłowana Polonio, przeżywamy wielki poranek, ukazujący nam na nowo cud Boga człowieka Jezusa z Nazaretu, który pokonując śmierć, szatana i grzech, otwiera nam, kochani bracia i siostry, na nowo raj boski, czyli tę krainę, do której Pan Bóg Stwórca nas przeznaczył, bo taki był pierwotny zamysł Pana Boga w Trójcy Świętej Jedynego jako Kreatora, żeby umieścić nas najpierw na czas w raju ziemskim, a później na wieczność w raju niebiańskim. Ale zawirowania historii i wpływu upadłego anioła światłości, który sam siebie przemienił w szatana, sprawiły, że z jego pokusy nasi prarodzice Adam i Ewa w raju ziemskim upadli, popełnili grzech.
Na szczęście nie sami ze siebie, lecz z pokusy szatańskiej. I dlatego ten odwieczny, przenajświętszy Bóg Stwórca podarował nam, kochani, na nowo propozycję wejścia do Jego domu, który jest rajem niebiańskim. I chciałbym wam, kochani, dzisiaj zaledwie w kilku fragmentach ukazać dokument z Kościoła w Polsce i na całym świecie, który został spisany ręką wielkiego męża Bożego, opatrznościowego nie tylko dla Kościoła Chrystusowego katolickiego w Polsce w pierwszej Rzeczpospolitej w XVI wieku, lecz także i dla narodów ościennych i w pewnym sensie, ponieważ pisał dzieła w ówczesnym języku uniwersalnym, czyli łacińskim, i jego pisma były publikowane za granicą, między innymi w kolonii niemieckiej, gdzie wcześniej działał święty Albert Wielki i który wykształcił najwybitniejszego uczonego katolickiego, świętego Tomasza z Akwinu, który pochodził z arystokratycznego rodu Witalii. I właśnie ten Stanisław kardynał Hozjusz odegrał w okresie, kiedy panowały niewyobrażalne zawirowania reformacji niemieckiej, kiedy całe klasztory były kasowane, duchowieństwo diecezjalne odchodziło od Chrystusa, wielu naszych pasterzy gubiło się w rozeznawaniu prawdziwej, świętej, katolickiej i apostolskiej wiary. Kiedy całe społeczności, szczególnie w świecie germańskim, porzucały Kościół Chrystusowy z jego credo, z jego dogmatami, a przede wszystkim z jego przenajświętszymi sakramentami. To wtedy właśnie, kochani, Pan Bóg Przenajświętszy powołał tutaj z naszej polskiej ziemi tego opatrznościowego męża Stanisława kardynała Hozjusza.
którego król polski Zygmunt August, zatroskany niezwykle o przyszłość katolicką Rzeczpospolitej, poprosił, by na rok pański 1551 przygotował na Sejm w Piotrkowie rozszerzone wyznanie naszej katolickiej wiary, żeby szerzej poszczególne artykuły prawd składających się na nasze credo ten wielki i niesamowicie mądry mąż Boży i niezwykle bogobojny, żeby on to wyznanie chrześcijańskiej wiary katolickiej opracował. I faktycznie tak się stało. I na tym Sejmie, kochani, w 1551 roku zarówno biskupi polscy, jak też i polscy parlamentarzyści składali jeden po drugim poszczególne artykuły wiary, a szczególnie te, które w zawirowaniach reformacji zostały opuszczone, zapomniane czy wręcz zdradzone. I w tymże wielkim dziele jest także mowa ze zrozumiałych racji o zmartwychwstaniu pańskim, bo to jest samo serce naszego credo. Ta prawda, kochani, która historycznie rzecz biorąc potwierdzona jest przez wszystkie ówczesne, najważniejsze źródła historyczne, to znaczy zarówno źródła żydowskie, rzymskie, jak też i nade wszystko źródła apostołów i samego Słowa Bożego, Nowego Testamentu. To jest, kochani, tak wielka prawda dla nas, że rzeczywiście warto ją ciągle na nowo świętować. Warto jej treść także ciągle na nowo rozważać, bo tylko jeden pojawił się w całych dziejach świata. Jak długo istnieje ludzkość, który ciało człowieka umarłe wskutek grzechu był w stanie przywrócić do ponownego istnienia.
a tym samym zaprosić każdego człowieka ziemi do tego, żeby żył, modlił się, pracował dla swojego zmartwychwstania, dla życia w chwale, dla życia ze swoim Bogiem i Panem, ze swoim Stwórcą, będąc naszym jedynie prawdziwym Mesjaszem i jako takim Zbawicielem i Odkupicielem świata. Ksiądz kardynał Stanisław Hozjusz uczy, że ta słodka dla wszystkich uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego staje się wszystkim droga, dla wszystkich upragniona, jak światło dla chodzących w ciemności. Tak, kochani, Chrystus i Jego Ewangelia to jest światło dla naszego umysłu. Nie ma, kochani, prawdy, która w tym Chrystusie nie miałaby swoich ostatecznych racji i najwyższych uzasadnień. Dlatego też, kochani, będąc wystawiani na bardzo różne próby, zarówno nasz naród polski, jak też i narody ościenne, jak choćby narody Ukrainy i Rosji, wiemy doskonale, gdzie są ostateczne korzenie zła, nieszczęścia i dramatu współczesnych pokoleń tych narodów. One są, kochani, w tym, że niektórzy zachodni autorzy zaprzysięgli się, żeby te narody Rosji i Ukrainy w okresie rewolucji ateistycznej, antyludzkiej, antykatolickiej i antykościelnej sprzedać w niewolę wiekuistą diabłu. Bo czymże jest, kochani, ideologia marksistowsko-leninowska, jeśli nie właśnie taką zaprzysiężoną niewolą, żeby człowieka upodlić, zniewolić, odcinając go od Pana Boga jako Stwórcy, Zbawiciela i Odkupiciela. I dlatego też, kochani, świadomi tego, co się choćby w ostatnich 2 latach i z Polską, i Europą, i Ameryką, i całą ludzkością działo, że inni strategzy usiłowali zaciemnić nasze umysły i na inne sposoby w ostatnich 2 latach odcinano nas od Chrystusa, od Kościoła, od Przenajświętszych Sakramentów i oferowano nam pochodzące ze zbrodni środki, żebyśmy się leczyli, żebyśmy ocalali nasze życie. Kochani, perfidia szatana nie zna granic. Dlatego też jesteśmy, kochani, świadomi, że te słowa księdza kardynała Hozjusza, który mówi nam, że tylko Chrystus jest światłem dla naszego umysłu. Przecież w tym świętym miejscu rozważaliśmy sobie częściowo wspólnie w minionych miesiącach, jak wskazywaliśmy na Chrystusa, kiedy ludzie nie wiedzieli, gdzie szukać ratunku, zdrowia, ocalenia, to my tutaj, przy tym ołtarzu pańskim, ustami tych bogobojnych ojców, kapłanów i wspólnie rozważaliśmy, że tylko Chrystus jest najprawdziwszym lekarzem, bo On jest prawdą wszystkich prawd, który pochodzi od odwiecznego Boga Ojca i razem z Nim zesłał nam Ducha Świętego. Dlatego, kochani, miejmy takie umysły, które są wypełnione prawdą Chrystusową. I to w każdym momencie, w każdym czasie, w każdym stanie, w każdym stanie naszego zdrowia, czy choroby, czy życia, czy śmierci. Dla nas, kochani, być w Polsce katolickiej to jest jedno pojęcie dla naszego polskiego bycia i na ziemi, i w wieczności. To imię jest Jezus Chrystus, ukrzyżowany i zmartwychwstały Pan. Ksiądz kardynał Hozjusz mówi dalej, że jak źródło wody wytryskującej ze skały dla spragnionych, tylko Chrystus, kochani, gasi wszystkie nasze pragnienia ducha, duszy, serca, ciała, życia, powołania. Dlatego my, spragnieni Polacy, idziemy do Chrystusa. Nie szukajcie żadnych innych adresów, bo ich nie znajdziecie. Pragnień nie zagasicie, kochani, radami różnych polityków świata.
Oni nie są w stanie dać nam tego, czego nasza dusza, czy duch, czy ciało nasze pragnie. Nie są w stanie dać nam życia wiecznego. Dalej mówi ten wielki mąż Boży, że jest to jak przybytek przez Boga zbudowany dla podróżujących. Gdzie my, kochani, znajdziemy prawdziwe schronienie? Gdzie my znajdziemy prawdziwy dom? Tylko pod adresem ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Chrystusa. My dziękujemy za wszystkie razem wzięte nowe łady, które nam strategzy i manipulatorzy dziejów świata ciągle na nowo oferują. I zobaczycie, że nie skończy się dzień Zmartwychwstania Pańskiego i już będą nam oferować nowe łady. My chcemy tylko i wyłącznie jednego nowego ładu, który wprowadził i który przypieczętował własną przenajświętszą krwią, męką, krzyżem Chrystus Pan. To jest autor jedynie prawdziwego, sensownego, wartościowego i zbawiennego ładu, którego trzeba się, kochani, trzymać nam, Polakom, w zdrowiu i w chorobie, w życiu i śmierci, w każdym powołaniu, i w małżeństwie, i w rodzinie, i będąc młodzieżą, i dziećmi, i narodem, i społecznością, i państwem, i Kościołem, i ojczyzną, i Polonią. Tylko w Chrystusie Polska jest Polską. I tylko w Chrystusie, kochani, ocalimy siebie i polskość. I to nie na czas, lecz na wieczność. Pod każdym innym imieniem, kochani, zatracimy się. Pod każdym innym imieniem Polska przestanie być Polską, a Polak Polakiem. Dlatego, kochani, tu przeto jest już czas wesela. Tu wszyscy wybuchamy radością, powtarzając sobie w pamięci, jaką cenę Chrystus za nas zapłacił, za którą dostąpiliśmy odpuszczenia naszych grzechów i wykupieni zostaliśmy z twardej niewoli. Tak uczy Stanisław kardynał Hozjusz. Kochani, z największej niewoli, w którą wpakował nas diabeł, wyzwala tylko i wyłącznie Chrystus. Nikt inny nie ma takich mocy, nikt inny nie ma takiej władzy.
Nikt inny nie ma takiej mądrości. Nikt inny, kochani, nie ma takiej wszechmocy, jaką Chrystus nam w tym cudzie i w innych cudach, i na co dzień, czego jesteście wy, jako rodacy tutaj w Radecznicy, w tej przeuroczej miejscowości i w jakże błogosławionym miejscu świata. To jest, kochani, gdybyśmy wiedzieli, czego tutaj Bóg dokonał i dokonuje, to pielgrzymowalibyśmy tutaj jako Polacy, Polonia, czy różne narody ziemi masowo. Bo tutaj Chrystus pozwolił się świętemu Antoniemu objawić i ukazać swoją wszechmoc na najprzeróżniejsze sposoby. A jak to uczynił, pytajcie na co dzień swoich wspaniałych Bożych Ojców i braci Bernardynów. Niech wam dzień i noc opowiadają o cudach Bożych, które tutaj przez świętego Antoniego się dokonują. I tak trwajmy, kochani, jako Polska wielka, mądra, światła, prawa, sprawiedliwa, dobra, piękna, gościnna, wspaniałomyślna. Trwajmy w Chrystusie, żebyśmy taką Polską mądrą, wielką, wypełnioną miłością Boga i człowieka pozostali aż do skończenia świata i aż na wieki. Bo ksiądz kardynał Hozjusz mówi, że z tej Polski w czasie pielgrzymujemy ku Polsce wiecznej. Że z tego wesela w czasie z Chrystusem, Bogiem Ojcem i Duchem Świętym pielgrzymujemy na wieczne wesele do domu chwały, bo zmartwychwstanie Chrystusa, tak jak Jego samego doprowadziło z powrotem do chwały w domu Ojca, tak i nas, nasze rodziny, Polskę, Polonię, całą ludzkość, cały wszechświat Chrystus zmartwychwstały prowadzi do chwały. Pozwólmy Mu się bez reszty porwać, bez reszty przeniknąć, tak żebyśmy za apostołem mogli powiedzieć: nie żyję już ja sam, lecz żyje we mnie Chrystus. Amen.